Cześć kochani, Marek z tej strony z BestPalm.pl. Przed nami, a dokładnie przede mną, trawy drzewiaste o nazwie dasylirion wheeleri. One z trawami co prawda nie mają nic wspólnego z taką zwykłą naszą trawą, to jest taka potoczna nazwa. To są sukulenty, takie jak bardziej przypominają juki, agawy, ale nazywamy je potocznie trawami. Mamy trzy różne. Ta ma pień 9 cm, ta ma 13 cm, ta ma 18 cm. One niezwykle wolno rosną. Może centymetr na rok to jest po prostu maks. Także to są dosyć stare rośliny. Wytrzymałość dasylirion wheeleri to jest minus 18 stopni. Także jest to najsilniejszy dasylirion, jaki w ogóle istnieje. U mnie rośnie kilka lat, nigdy w życiu nie zabezpieczany. Bo pokażmy teraz, jak wygląda pierwszy z bliska. Proszę bardzo. Tu mamy drugi z bliska.